Pokój Trzy ostatnie niedziele w ciągu roku, w cyklu Mateuszowym A, poświęcone są 25 rozdziałowi Ewangelii według świętego Mateusza, w którym to znajdujemy trzy końcowe przypowieści Pana Jezusa.
I dobro.
W ramach ostatniej wielkiej mowy Jezusowej w Ewangelii Mateuszowej, rozdziały 23, 24 i 25, mamy właśnie te końcowe przypowieści Pana Jezusa, które wszystkie odnoszą się do tematu eschatologii, do końca, do sądu ostatecznego, ponieważ rozdział 24 jest rozdziałem mowy eschatologicznej, kiedy Pan Jezus przepowiada koniec, przepowiada, że przyjdzie czas, kiedy wszystko się skończy. I oto te ostatnie przypowieści, których będziemy słuchać w ciągu tych najbliższych trzech niedziel, ostatnich w ciągu roku liturgicznego, odnoszą się właśnie do perspektywy końca, do zakończenia, do tego, jaki jest cel i kres naszego życia. I oto na tę 32. niedzielę zwykłą w ciągu roku przewidziana jest w Kościele, w liturgii, przypowieść otwierająca rozdział 25, a więc przypowieść o 10 pannach. 10 panien, spośród których 5 było mądrych, 5 głupich, jak mówi Ewangelia, i wszystkie one oczekiwały na przyjście Pana Młodego, na przyjście oblubieńca. Moglibyśmy zapytać, dlaczego w środku nocy te panny czekały na Pana Młodego? Czy nie wiedziały, kiedy przyjdzie, albo dlaczego w środku nocy? No właśnie, zapytajmy. Dlaczego według żydowskiego, starożytnego, palestyńskiego zwyczaju weselnego potrzeba było czekać na Pana Młodego w ciągu nocy? Może A. Może Pan Młody się spóźniał dlatego, że w nocy, jak wiadomo, jest ciemno, starożytne uliczki nie były oświetlone, a więc dotarcie do domu Panny Młodej przez Pana Młodego wcale nie było takie łatwe i mógł się spóźnić.
Może B. Od czasów, kiedy Palestyna, a w sposób szczególny Izrael, był pod okupacją rzymską, najpierw musiał iść do garnizonu, iść tam do setnika, po to, żeby zatwierdzić ten związek i wszelkie formalne rzeczy załatwić.
A może C, dlatego Pan Młody się spóźniał, ponieważ musiał wcześniej jeszcze pertraktować z rodzicami Panny Młodej o cenę wykupu, a więc posagu Panny Młodej i czasami to musiało trochę trwać, no bo jeśli była bardzo cenna, no to również te pertraktacje się przedłużały i dlatego Pan Młody przybył później. Na końcu się przekonamy, który z tych wariantów jest najbardziej prawdopodobny, ale najpierw sięgnijmy do pierwszego czytania, które nam proponuje liturgia, a jest to fragment Księgi Mądrości. Księga Mądrości, jak pamiętamy, jest najmłodszą księgą Starego Testamentu, właściwie już wchodzi niejako w czasy Nowego Testamentu, w czasy Chrystusa.
Napisana po grecku w Aleksandrii, a więc w takim stylu zhellenizowanym, również sięgający do mądrości greckiej. I oto w rozdziale 6, który jest taką centralną częścią sekcji Księgi Mądrości, pojawia się fragment o mądrości spersonifikowanej. Personalizacja mądrości, a więc idea mądrości, ta hebrajska chochma, czy grecka sofia, później będzie łacińska też sapiencja. Właśnie ta idea mądrości jest nie tylko pewnym ideałem albo jakąś cnotą, ale w literaturze biblijnej, mądrościowej pojawia się jako osoba, jako kobieta, ta, której człowiek pożąda. Oczywiście te teksty mądrościowe w dużej mierze były pisane do mężczyzn, w szczególności do młodych mężczyzn, których uczono mądrości. Dlatego właśnie mądrość była widziana w takim obrazie kobiety wspaniałej, upragnionej, pożądanej, którą pragnie się zdobyć, której względy pragnie się posiąść i dlatego mędrzec musiał być tym, który zabiega o mądrość, o zdobycie mądrości. I mówi tak ten fragment: mądrość jest wspaniała i nie więdnie. Ci ją dostrzegą, którzy ją miłują, ci ją znajdą, którzy jej szukają. I mówi, kto dla niej wstanie o świcie, ten się nie natrudzi. Znajdzie ją bowiem siedzącą u drzwi swoich. Moglibyśmy zapytać, po co ma wstawać rano, skoro ona i tak siedzi u jego drzwi? No właśnie, ale gdyby nie wstał rano, można przypuszczać, wówczas już nie siedziałaby u jego drzwi ta mądrość. A więc jest pewien moment szczególny, jest pewien czas właściwy, czas stosowny do tego, aby spotkać się z mądrością, aby nabyć tej upragnionej cnoty albo spotkać się z tą upragnioną osobą, z mądrością, ale aby to się dokonało, aby to szczególne spotkanie miało miejsce, potrzeba też pewnych zabiegów, potrzeba pewnego przygotowania albo nawet czasem pewnych wysiłków, jak na przykład wstanie rano. Mówimy czasami, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje i ma w sobie coś to z prawdy, bo nawet pewien rytm dnia ustalony, również poranny, ma swój sens. Tutaj jednak autor zwraca uwagę na to, że spotkanie z mądrością, nabycie mądrości dokonuje się nieprzypadkowo, niespontanicznie, nie jak gdyby przy okazji, ale ma swoją logikę, ma również swoje zasady i aby nabyć mądrości, potrzeba również pewnej, po ludzku mówiąc, dyscypliny, pewnego przygotowania albo stworzenia warunków, aby można było nabyć mądrości. Od strony wiary tymi warunkami będzie modlitwa, również pewien rytm życia, również życie zgodne z zasadami wiary, po to, aby móc doświadczyć mądrości, aby zdobyć to, co tak naprawdę pozwala nam spotkać się z Bogiem, ponieważ mądrość, ta starożytna mądrość w Starym Testamencie była z jednej strony czymś, co pokazywało cechy ludzkie, ale z drugiej strony miała też cechy boskie, a więc jakiś rodzaj pośrednika pomiędzy Bogiem a człowiekiem. Nabycie mądrości oznacza zdobycie tego łącznika pomiędzy Bogiem a człowiekiem. Do tego zachęca autor Księgi Mądrości, do szukania dogodnych warunków na spotkanie z mądrością, która wiedzie do Boga.
A jeśli spotkanie, to moglibyśmy powiedzieć może i również randka. Dlatego w tym zabiegu literackim ta mądrość jest spersonifikowana jako kobieta. I moglibyśmy powiedzieć, co już zresztą wybrzmiało brata Pawła, że może to jest jakaś taka Sofia, po naszemu byśmy powiedzieli Zofia. I gdybyśmy tutaj w ten tekst włożyli jakieś imię żeńskie, przeczytali to zupełnie inaczej, moglibyśmy zobaczyć, że tam jest coś na kształt spotkania, coś na kształt randki. Zamiast słowa mądrość, jeśli wstawimy tą Sofię, to ta Sofia jest wspaniała i niewiędnie i ci łatwo ją dostrzegą, którzy ją miłują, czyli którzy kochają. Jeśli ktoś jest zakochany i czyta ten tekst i poszukuje, to myślę sobie, że łatwo tutaj te różne symptomy miłości znaleźć. Kto dla niej, czy dla tej Sofii wstanie o świcie, ten się nie natrudzi. Znajdzie ją bowiem siedzącą u drzwi. O niej, o tej Sofii rozmyślać, to szczyt roztropności, a kto z jej powodu nie śpi, wnet się trosk pozbędzie. Możemy tu chyba zauważyć obraz zakochanego, który ciągle wzdycha, ciągle rozmyśla o swojej ukochanej, który wstaje bardzo wcześnie rano, albo w ogóle nawet się nie kładzie, bo oczywiście rozmyśla, zastanawia się i czeka na spotkanie. Te słynne motylki w brzuchu i właśnie ta każda okazja, która jest dobra, żeby się spotkać. I oczywiście ten zabieg jest celowy i ma pokazać, że my chcemy szukać tego, co wspaniałe, tego, co wzniosłe i zdobywać tą mądrość. Nie dlatego, że trzeba. My troszkę przez system edukacji mamy takie wrażenie, że tą wiedzę trzeba nam do głowy młotkiem może wbić i gdzieś musimy iść i to jest trudne, żmudne, nudne i często się opieramy. A tutaj jest pokazane, że to jest mądrość Boża i zdobywanie tej mądrości Bożej nie dosyć, że jest wspaniałe, wyjątkowe, to jeszcze jest czymś pożądanym. Warto dla niej wstać wcześnie rano albo warto dla niej nawet, jak czasami mawiają studenci, zarwać nockę. I tutaj nie dla jakiejś imprezy, ale dla studiowania. To jest też dzisiaj pytanie dla nas o to, jak zgłębiamy mądrość Bożą. Tak podstawowe to jak czytamy Pismo Święte, czy poświęcamy mu czas, czy czytamy z fascynacją, z zaangażowaniem, że w tym słowie, w tej historii zbawienia widzimy również i naszą historię, widzimy wyjaśnienie świata, tego wszystkiego, co się dzieje. Oczywiście niektóre fragmenty są trudne, niektóre mogą się wydawać krwawe czy przerażające, ale są też i wspaniałe, i wzniosłe, ale na pewno całe Słowo Boże może nam pomóc wyjaśnić to, co dzieje się z nami, co dzieje się w naszym życiu, również i duchowym, co dzieje się w historii świata. Rzucić światło na to, co dzieje się w nas i wokół nas. Dlatego warto być zakochanym w tej Bożej mądrości, jej szukać, jej pragnąć i zobaczyć, że w pewnym momencie to już nie będzie wysiłek, ale to będzie coś, co będzie dawać życie. Księga Mądrości mówi o tej kobiecie, mówi o Sofii, ale kiedy przejdziemy do Nowego Testamentu, kiedy przejdziemy do Ewangelii, to zobaczymy, że tam już jest oblubieniec.
Tym oblubieńcem oczywiście jest Chrystus, doskonale wiemy, a i w tej przypowieści Pan Jezus chce nam pokazać, nam, chrześcijanom każdego czasu, to, że spotkanie z Bogiem, to spotkanie ostateczne z Chrystusem kiedyś się dokona i każdy człowiek kiedyś dojdzie do swojego kresu. Przypomnijmy, ta przypowieść z rozdziału 25 o 10 pannach ma swój bardzo konkretny kontekst ewangeliczny, ale też kontekst pierwszego wieku, pierwszych pokoleń chrześcijan. Otóż pierwsi chrześcijanie z pewną niecierpliwością albo nawet pewnością czekali na rychłe przyjście Chrystusa powtórne na ziemię. Okazało się, że te pierwsze pokolenia chrześcijan mogły czuć się rozczarowane, ponieważ Chrystus nie przyszedł tak rychło i od razu. Pokolenia mijały, niektórzy chrześcijanie umierali bez doświadczenia paruzji, a więc powtórnego przyjścia Chrystusa. Dlatego też pojawiają się te przypowieści Pana Jezusa, które wypowiadał, które ewangeliści spisali, po to, aby uzmysłowić nam, że niekiedy można mieć wrażenie, jak gdyby ten Pan Młody się spóźniał, jak gdyby to jego przyjście nie było takie, jak sobie to wyobrażamy, jak na to czekamy. A jednak to spotkanie ma się dokonać. I oto w przypowieści o 10 pannach, jak doskonale pamiętamy, widzimy ten obraz niejako wspólnoty Kościoła, wspólnoty wierzących, podzielony jak gdyby na pół. 5 mądrych i 5 nieroztropnych, czy dosłownie głupich panien. Czym się wyróżnia ta mądrość albo głupota poszczególnych panien? Otóż wszystkie mają za sobą lampy, które świecą po to, aby oświetlały im drogę, którą mają iść. I również wszystkie panny, co ciekawe, kiedy pan młody się spóźniał, posnęły. A więc żadna z nich nie była taka czuwająca do końca, bo wszystkie doświadczały jakiejś swojej słabości czy kruchości, co jest normalne i wspólne wszystkim ludziom. Jednak te 5 panien, które nazywamy mądrymi czy roztropnymi, wyróżniały się tym, że miały zapas oliwy ze sobą. Taki zapas oliwy, który nie mógł być przekazywany dalej, był nieprzekazywalny tym pannom nieroztropnym czy głupim. A więc jest to jakaś cecha swojego przeżywania życia i wiary, której nie da się przekazać innym, ponieważ jest własna. Mogę tylko ja sam w sobie coś pewnego wypracować albo z pomocą łaski Bożej osiągnąć, co nie będzie tak po prostu przekazywalne drugiemu człowiekowi. Na przykład miłości nie przekażę drugiemu człowiekowi. Mogę go zachęcać albo mogę mu opowiadać o tym, czym jest miłość, ale nie mogę mu dać tak, jak mogę dać kawałek chleba. Dlatego też w tej przypowieści Pan Jezus pokazuje, że jest potrzebna pewna postawa czujności, ale czujności nie na takiej zasadzie, że trzeba nerwowo w każdej chwili mieć jakąś taki niepokój związany z tym, że za chwilę Pan Młody przyjdzie, że Pan Bóg zaraz nas zechce wezwać do siebie. Ale czujności polegającej na dobrym życiu, życiu spokojnym, które ostatecznie zawsze jest gotowe na to, aby przyjąć, aby spotkać się z przychodzącym Chrystusem, tym, który pozornie może się opóźniać, ale ostatecznie i tak przychodzi we właściwym momencie, w tym momencie, w którym ma przyjść. I wtedy rozlegnie się wołanie: Pan Młody przychodzi, ci, którzy są gotowi, których lampy są zaopatrzone, wchodzą na ucztę.
Co ciekawe, te pozostałe 5 panien, tak zwanych nieroztropnych czy niemądrych, one zgodnie z zaproszeniem pozostałych panien poszły sobie gdzieś na rynek w środku nocy, nie wiemy jak to się stało, żeby sobie dokupić oliwy. Czy im się udało, czy nie, ale wiemy, że na końcu przychodzą i te pozostałe panny i mówią: Panie, Panie, otwórz nam. Wydawałoby się, dlaczego Pan młody im nie otwiera? Ale on powie: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. W innej przypowieści Pana Jezusa, w Ewangelii Mateuszowej, też pojawia się takie sformułowanie: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Ci, którzy mówią Panie, Panie, ale nie żyją według Bożych zasad, tylko deklarują wiarę, ale nie przekładają na własne życie, są właśnie jak te niemądre panny, które mówią: Panie, Panie, otwórz nam, ale Pan mówi: nie znam was, nie wiem kim jesteście, nie nawiązałyście ze mną relacji osobowej, więzi, na podstawie której teraz mogę was przyjąć. I mówi Pan Jezus: czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny.
Długo zastanawiałem się nad tym, nie czy tam były sklepy nocne, gdzie poszły te panny, ale dlaczego tamte mądre, te roztropne się nie podzieliły? No przecież wydaje nam się właśnie, że religijność, że chrześcijaństwo polega na tym, żeby być dobrym i żeby się dzielić. Ale odkryłem, że są takie rzeczy, którymi podzielić się nie można. Jak już wspominał święty Paweł, no nie da się podzielić miłością, którą mam i którą zebrałem. Mogę komuś dać miłość, mogę ofiarować, ale są pewne rzeczy, które jeśli staniemy na końcu czasów, na sądzie ostatecznym, będą tylko tym, co nam się udało zebrać. I trochę jest tak z tymi pannami. Jest taki moment, który można przegapić. Grecy nazywali to kairosem, czyli tym momentem, chwilą, to, co można wykorzystać albo można stracić. Trochę jak w pierwszym czytaniu, kto wstanie o świcie, ten znajdzie mądrość, tą Sofię na progu swojego domu. Ale jeśli wstanie później, może jej nie znajdzie. Jeśli chcemy zobaczyć wschód słońca, trzeba wstać rano. Jeśli wstaniemy o 9 albo o 10, wschodu słońca już nie zobaczymy. Czy wschód słońca, czy zachód, to są jakieś momenty. I w naszym życiu też jest wiele takich momentów, które sprawiają, że mamy tą oliwę do lampy, że to światło, które zapłonęło na naszym chrzcie, bo tam otrzymujemy to światło i dokładnie widzimy to w rycie chrzcielnym, mamy to namaszczenie, mamy również tą białą szatę i mamy to światło Chrystusa. Teraz w chrzcie małych dzieci to światło daje się taki obowiązek rodzicom i chrzestnym, aby podtrzymywali, ale widzimy, że to jest światło Bożej nauki i to światło może zgasnąć, jeśli nie będzie podtrzymywane. Potrzebujemy tej oliwy, potrzebujemy mądrości, potrzebujemy miłości i dlatego każdego dnia, chociażby przez modlitwę, czy może uczestnictwo mszy świętej, czy inne formy duchowościowe, chcemy cały czas otrzymywać od Boga tą oliwę i tą miłość, która jest potrzebna, aby nasze światło nie gasło. Potem idziemy w różne obowiązki, w różne zadania, różne rzeczy dzieją się w naszym życiu i widzimy, że to światło może zgasnąć.
Kiedy widzimy zło, kiedy usłyszymy o przemocy więcej, kiedy doświadczamy zła czy przemocy, może przyjść taki moment, że będziemy zniechęceni, że przestaniemy ufać, wierzyć, że ta ciemność nas pochłonie. Ale jeśli trzymamy się Boga, regularnie się z Nim spotykamy, jeśli regularnie korzystamy z sakramentów i sami tworzymy wokół siebie Królestwo Boże, czyli tworzymy to, co dobre, to światło będzie podtrzymywane, ono nie zgaśnie, oliwy nam nie zabraknie. Dlatego dzisiaj jesteśmy zachęceni do tego, żeby wykorzystywać te momenty, nie mówić, że kiedyś, jak będę miał więcej czasu, może jak będę starszy, może jak się rozwiążą pewne problemy, może jak już się czegoś dorobię. Często mamy tą perspektywę, którą oddalamy i mówimy to słynne jutro. To mówimy w wielu aspektach, nawet dobrych, nawet nie chodzi o wypełnianie obowiązków, od jutra zacznę pracę, czy zacznę się uczyć, czy posprzątam pokój. Często nawet dobre rzeczy, które są dla nas dobre. Ktoś musi zadbać o zdrowie, ktoś chce coś poprawić w swoim życiu, coś zmienić i mówi od jutra. Widzimy, że mamy takie tendencje do odsuwania na jutro. A te dzisiejsze czytania, w sposób szczególny ta Ewangelia mówi, jest ten kairos, jest ten moment, jest ta chwila i za chwilę może jej nie być. Abyśmy byli wrażliwi, abyśmy byli czuwający i abyśmy potrafili zebrać to wszystko, co tutaj na ziemi jest potrzebne, i żeby kiedy przyjdzie Pan, abyśmy byli gotowi. Święty Franciszek na koniec swojej reguły, jest to fragment, który już nie wchodzi w tekst ścisłej reguły, czyli tego programu, byśmy powiedzieli, jak mają żyć bracia, pisze krótkie słowa zachęty i ostatnim słowem, ostatnim zdaniem tej zachęty jest tekst zaczerpnięty z listu świętego Pawła do Galatów. Franciszek pisze: bracia, póki mamy czas, czyńmy dobro. Najpierw jest reguła, gdzie Franciszek chce pokazać, o co mu chodzi w tym życiu, jak widzi drogę chrześcijańską, jak widzi tutaj tą relację z Chrystusem, jakie jest jego doświadczenie i chce zostawić swoim braciom. Najpierw jest ten program, ta zasada życia, a na końcu mówi: bracia, póki mamy czas, czyńmy dobre. Właśnie tutaj na ziemi, mając czas, możemy żyć, bo przyjdzie taki moment, że czasu już nie będzie. To nie chodzi o straszenie, ale faktycznie my mówimy o wieczności, że idziemy do wieczności, a w wieczności już czasu nie będzie. Póki tutaj na ziemi jesteśmy, podlegamy działaniu czasu, dobrze go wykorzystujmy, a Pan Bóg jest dobry i Pan Bóg jest hojny i Pan Bóg nieustannie się daje i daje nam ku temu okazję. Obyśmy dzisiaj byli jak te panny roztropne, przygotowani, choć zmęczeni, bo i te panny posnęły, ale jednocześnie gotowi, uposażeni na to, żeby z Panem Młodym wejść na ucztę wieczną.
Wszystkie panny posnęły, pewnie były zmęczone, ale posnęły dlatego, że pan młody się spóźniał i długo go nie było. Zapytaliśmy dlaczego, z jakiego powodu, opierając się trochę na naszej wiedzy historyczno-kulturowej czasów Chrystusa, dlaczego pan młody mógł się spóźniać na to spotkanie. Może A, dlatego, że w tamtych czasach nie było oświetlenia ulicznego, było ciemno, ulice, drogi pomiędzy domami czy miejscowościami nie były oświetlone, więc mógł troszkę zbłądzić i zajął mu więcej czasu dojście, dotarcie do domu panny młodej.
Może B. W czasie okupacji rzymskiej musiał jeszcze pójść do setnika, do garnizonu i tam pozałatwiać sprawy urzędowe i formalne, a to nie było proste, bo okupant zawsze to wszystko jakoś komplikował i przedłużał.
A może C, ponieważ pan młody musiał jeszcze przed zaślubinami pertraktować z rodzicami panny młodej o cenę, o wysokość posagu, a im dłużej trwały te pertraktacje, tym panna młoda była cenniejsza. Dlatego też mógł się spóźniać, ponieważ tę cenę musiał ustalić właściwą, bardziej godziwą. Wydaje się, że ta ostatnia odpowiedź jest najbardziej prawidłowa właśnie w tym zwyczaju. Tak zresztą po dziś dzień praktycznie mamy jakiś rodzaj zwyczaju, albo pamiętamy o tych zwyczajach posagu, że pan młody musiał wnieść pewien koszt do domu panny młodej, aby móc ją w jakimś sensie wykupić, aby móc ją przyjąć do siebie. Tak samo było i w starożytności i wydaje się, że właśnie to spóźnianie się albo oczekiwanie na pana młodego było czymś w rodzaju oczekiwaniem na dobicie właśnie tej pertraktacji, tej umowy o zaślubiny panny młodej wobec jej rodziców. Obyśmy i my, jak te panny, niezależnie od tego, czy będziemy spali, czy czuwali, zawsze byli gotowi na przyjście, na przyjęcie, na spotkanie z oblubieńcem, bo on przyjdzie wtedy, kiedy nie wiemy. Czuwajmy i my, bo nie znamy dnia ani godziny. Pokój.
I dobro.